Kurwa, widzowie, łódka skonfigurowana, wszystko jest. Yy, gdzieś yy, końcówka stycznia, końcówka stycznia będzie prawdopodobnie wydana do mnie. Potem pojedzie na okleinę. Po okleinie pojedzie na, na montaż silnika spalinowego. Yy, będziemy jeszcze montować e, Sideka z, z wytłoczeniami. Odezwał się do mnie ziomek, który się tym zawodowo zajmuje. Yy, no, także kurwa, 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 kurwa. Łódka sprzedana moja. Wczoraj sprzedałem łódkę. E, no, kwoty nie podam, za jaką poszła. Ale yy, no, chłopak jest zadowolony. Ja też. Nie ma tragedii, powiem tak. No, rabat dałem. sto trzydzieści mówiłem u Nexa? Aha. No na chuj ty diduś, kurwa, na chuj ty diduś, kurwa, pierdolisz. No dobra, no za sto trzydzieści puściłem, no.